Cienko pokrojony bekon, szynkę lub boczek wędzony przysmażamy na patelni. Boczek nam się już przysmażył i odkładamy go do odsączenia na papierowym ręczniku. Do miski wlewamy jajka, śmietanę, mleko, solimy, pieprzymy i wszystko dokładnie roztrzepujemy na jednolitą masę. Foremkę do pieczenia wykładamy ciastem francuskim. Obcinamy zbędne fragmenty. Posypujemy serem, podsmażonym bekonem lub szynką. Tutaj możemy dokładać różne składniki. To jest po prostu klasyczne. I zalewamy śmietaną z jajkami. I wstawiamy do piekarnika na około trzydzieści czterdzieści minut. Po prostu do czasu, aż nam ładnie się zarumieni na złoto.
Quiche Lorraine.
Przysmak książąt z Lotaryngii jest już gotowy.